Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak w łatwy i szybki sposób zdobyć każdą modyfikację ubioru dostępną w grze. Tak więc jak widzicie, aktualnie jesteśmy w Westbrook i stoimy przed sklepem z odzieżą, przed jednym ze sklepów z odzieżą dostępnych w grze. Jest to sposób tak naprawdę najszybszy pod pewnymi względami, ale jednocześnie najdroższy, gdyż jak za chwilę zauważycie, jeżeli rozmawiamy z ekspedientką lub ekspedientem, to po chwili możemy już podziwiać towar i w środku na końcu zazwyczaj znajdziemy jakieś modyfikacje. I jak widzicie, ja mam w tym momencie dwie legendarne modyfikacje dostępne do kupienia, ale łatwo też zauważyć, że są one bardzo drogie. I rzeczą, którą możecie sami zauważyć w momencie, jak już pójdziecie do tego sklepu w grze, jest fakt, że wy będziecie tam mieli inne modyfikacje. Dlaczego? Ano jak teraz widzicie na ekranie, ja przewinąłem czas i tak naprawdę zarówno schematy, jak i modyfikacje u tego kupca zaczynają się różnić. Teraz mamy niebieskie, wcześniej mieliśmy legendarne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj szybka adnotacja, jeżeli chcecie korzystać z tego sposobu, to legendarne modyfikacje mają naprawdę kuriozalne ceny, więc jednym z pomysłów jest na przykład płacenie obrazami, że tak powiem, z mojego sposobu farmienia eurodolarów, gdyż na patchu 1.1 wciąż ten glitch działa. Teraz jak widzicie, wróciłem do sklepu po przewinięciu czasu i już te modyfikacje są inne. Tak możemy robić dowolną ilość razy, żadne statystyki ani chip w głowie V się przez to nie zmieniają, jak przewijamy czas, a za każdym razem ten asortyment, przynajmniej jeżeli chodzi o modyfikacje właśnie, będzie inny. Istniał również jeszcze jeden sposób na uzyskanie legendarnych przedmiotów z dowolnymi runami, mianowicie tak jak widzicie, jeżeli znajdywaliśmy legendarne przedmioty w świecie gry, to miały one jakieś losowane statystyki oraz losowane modyfikacje, ale również losowaną ilość slotów na tych modyfikacjach. Natomiast jeżeli grę wczytaliśmy, tak jak ja to robię teraz, zapis był krótko przed tym jak podszedłem do ciał, więc legendarne przedmioty nie zdążyły mi się wyświetlić, bo jest to bardzo ważne, żeby zrobić zapis właśnie zanim jeszcze podejdziemy do tego legendarnego przedmiotu i następnie zrobiłem wczytywanie, to jak sami zauważycie, te przedmioty będą już miały nie tylko inne modyfikacje tak naprawdę, czyli inne statystyki, ale również inną ilość slotów, bo poprzednio nie mieliśmy w ogóle slotu na drugich butach, teraz mamy jeden slot, mieliśmy dwa sloty na pierwszych, a mamy jeden i tak dalej, i tak dalej. Jednakże po patchu 1.1 ten sposób już nie działa i według tego, co testowałem, niezależnie od tego, ile razy wczytywałem grę i jak daleko wcześniej, to zawsze statystyki w tych przedmiotach pozostawały te same, tak samo jak ilość slotów i modyfikacje w tych slotach. No i teraz myślę, że warto przejść już do metody ostatecznej, czyli trzeciej. I jednocześnie uważam, że jest to metoda, której żaden patch nie powinien w przyszłości zmieniać i powinna być cały czas ona aktualna, gdyż tak naprawdę jest troszkę corem craftingu, aczkolwiek nigdy nie wiemy, co przyniosą zmiany w przyszłości i kolejne patche, więc rzecz jasna ta metoda może się zmienić, aczkolwiek ten materiał jest nagrywany na patchu 1.1. No i słuchajcie, przechodzimy do zakładki wytwarzanie. Ja mam tutaj kilka patternów, których mogę użyć, kilka schematów. No i między innymi takim schematem jest ulepszony odtwarzacz BD, czyli breakdance'ów I, AO i Tora. I to jest rzecz, którą możemy założyć na twarz. I jak widzicie, jak klikam, nic się nie zmienia. Mogę sobie wytwarzać <clears throat> do woli tak naprawdę ten odtwarzacz ulepszony. I w momencie, jak wejdziemy w ekwipunek, aktualnie nosiłem pilotki, okulary, ale jak wejdziemy sobie w ekwipunek, to widzimy, że są powytwarzane nowe te odtwarzacze. Ja przed chwilą już też kilka razy klikałem, dlatego jest ich tyle. No i jak zobaczycie, mamy na przykład odtwarzacz, który wytworzył się bez żadnego slotu. Mamy, który wytworzył się z jednym slotem, bez żadnego, bez żadnego, z jednym. Tu mamy z dwoma slotami. Dodatkowe obrażenie przeciwko przeciwnikom na wysokim poziomie i zwiększa obrażenia przeciwko przeciwnikom na średnim poziomie. Następnie mamy z trzema slotami, z trzema i znowu z dwoma. No i o to tak naprawdę chodzi, <clears throat> że najlepiej sobie zapisać grę przed wytwarzaniem i sprawdzić, co nam się wytworzy. Jeżeli wytwarzamy legendarne przedmioty, to tak naprawdę możemy liczyć na 3 sloty w tych, w tych, tych, tych i tych oraz na 4 sloty na tułowiu, czyli tak jak ja mam akurat tutaj w marynarce. W naszych umiejętnościach, w zdolnościach technicznych macie umiejętność odpowiedzialną za odzyskiwanie materiałów. Podczas rozmontowywania otrzymujesz z powrotem modyfikacje zawarte, zamontowane w przedmiotach. Ten skill nazywa się Nic się nie marnuje. To w momencie, jak wytworzymy sobie takie przedmioty, to nie musimy nawet generalnie tej gry tam wczytywać i zapisywać, gdyż i tak możemy wyjść na plus z tych przedmiotów, gdyż jeżeli ja rozmontuję na przykład ten przedmiot, to dostanę za niego zwiększenie pancerza o 17.
Tak samo jeżeli rozmontuję ten, to dostanę zwiększenie 2 razy zasobu tlenu o 10 i zwiększenie pancerza. Jeżeli ten, to dostanę te modyfikacje, które są w środku i tak dalej, i tak dalej. I to jest następna rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć, czyli zasadniczo jak zdobyć takie modyfikacje, no bo to jest właśnie jeden z według mnie najlepszych sposobów, gdyż jak sobie wejdziemy w ulepszenia, to zobaczcie, że mam ich całą masę właśnie z wytwarzania. Ja tych modyfikacji nie klonowałem, nie duplikowałem, nie używałem glitcha. Wszystkie z tych modyfikacji mam z rozbierania przedmiotów oraz z przewijania czasu i sprawdzania sklepu. Akurat te bully są tak po połowie z przedmiotów, a po połowie z sprawdzania właśnie sklepu. Żeby Wam również udowodnić, że nie tylko złote przedmioty dropią nam odpowiednie runy, to weźmy sobie na przykład stylową koszulę, która jest bardzo rzadka i kilka razy wytwórzmy, gdyż chcę Wam pokazać, że tak naprawdę runy możemy zdobywać ze sklepu, tak jak już mówiłem, ale możemy też zdobywać z właśnie rozkładania przedmiotów, jak to podałem wcześniej w filmiku. I jeżeli teraz wejdziemy sobie i sprawdzimy, co nam wypadło, to tak naprawdę mamy dwuslotowe, jednoslotowe lub bez slotów, ale co najważniejsze, mamy na przykład zwiększa szanse na obrażenia krytyczne. I tutaj również zwiększa obrażenia krytyczne. Więc nie musimy tak naprawdę iść do sklepu i kupować tych run, modyfikacji, o których ja wcześniej wspomniałem, gdyż są bardzo, bardzo drogie, na przykład Bully czy Deadeye. Nie musimy ich kupować, wystarczy, że wytworzymy sobie jakieś tańsze przedmioty, na przykład bardzo rzadkie fioletowe i również te runy, jak sami widzicie, mogą nam wypaść bez problemu, więc według mnie to jest lepszy sposób, żeby właśnie zbierać komponenty, tworzyć ubiory i sprawdzić, co nam wypadnie, następnie to rozkładać i jak widzicie zabrano Sharp na przykład. Poczekajmy, aż wszystkie komunikaty przelecą. Rozłożę też to. Zabrano Resisti i Bully. Czyli jak sami widzicie, te rzeczy nam wypadają, jeżeli mamy skill, o którym wcześniej wspomniałem, tutaj backpacker i łup łamacz na przykład. I jeszcze raz, żeby upewnić się, że wszyscy dobrze zrozumieli, ten skill jest w zdolnościach technicznych, w wytwarzaniu, nazywa się Nic się nie marnuje i powoduje, że rozmontowując przedmioty dostajemy modyfikację z powrotem. Warto troszkę potestować te metody, gdyż muszę wspomnieć o tym, że są niektóre schematy, na W tym patchu 1.1, które po wytworzeniu będą miały sloty zawsze tą samą ilość, aczkolwiek zawsze te sloty będą puste. I tak jak widzicie, ja tworzę w tej chwili ulepszane, wsuwane trampki Demon Hunter i jeżeli sobie sprawdzimy, to wszystkie te trampki, które wytworzyłem, mają 3 sloty, aczkolwiek wszystkie sloty zawsze będą puste. Więc czasami warto sprawdzić przed masowym wytwarzaniem, jaki produkt na końcu dostajemy, gdyż tak jak widzicie, tych trampek nie opłaca się masowo tworzyć. No i ostatnia, najbardziej oczywista rzecz to wytwarzanie bezpośrednio samych modyfikacji ze schematów modyfikacji. Oczywiście na ten moment nie spotkałem jeszcze wszystkich schematów w grze, więc wątpię, że każdą modyfikację możemy wytworzyć ze schematu, aczkolwiek część możemy i właśnie te schematy, jakie zdobyć, znajdziecie u mnie na kanale, a ja wam w tej chwili pokażę, jak działa właśnie crafting tych modyfikacji. Dla przykładu wejdźmy sobie w ekwipunek, gdyż on lepiej filtruje niż nasz plecak, nie wiem czemu. Znaczy możemy wejść w plecak i zostawmy sortowanie na nazwie. Oczywiście coś znowu nie zadziałało, zadziałało, ok. I tutaj mamy z początku armadillo. Jak widzicie, mamy armadillo zielone i mamy armadillo białe. Nie mamy niebieskich ani fioletowych. No i teraz wchodzę sobie w wytwarzanie i zaczynam bardzo tanio te armadillo crafcić. Jeżeli ktoś nie wie, skąd wziąć schemat na armadillo, to filmik znajduje się na moim kanale. Postaram się go podlinkować tutaj w zakładce w tym momencie oraz dodać do opisu filmu, rzecz jasna. Jak widzicie, schemat jest bardzo tani, więc nie jest problemem go wytworzyć. Dodatkowo pokazuje nam, że zwiększa pancerz o 99. Według mnie jest to opis zawsze dla białej wersji armadillo, bo jak sami sprawdzicie, zobaczycie za chwilę, to te armadillo wytworzyły nam się różne, gdyż jest to losowane po prostu przy craftingu. Także jak widzicie, wytworzyło nam się trochę białych, trochę zielonych, ale wytworzyło nam się też trochę niebieskich. Jak widzicie, te białe mają około 80, więc też nie do końca może na moja te... A nie, jest tutaj 99, tak, czyli te białe mają wytworzone przez nas 99, ale niebieskie mają już 139,55 na moim 33 poziomie, bo to jest też zależne od tego, jaki poziom postaci macie. No i fioletowe mają 159. Także jak sobie zobaczymy, ja mam 1575 pancerza i zamienię sobie, ułóżmy je może z wami domyślnie, żeby było łatwiej.
Jeszcze raz, ile tam było pancerza? 1575. No i ja sobie te Armadillo wymienię. Dwa fioletowe dam i jeden niebieski, tak jak mi właśnie wypadły. I mam już 1763. Więc w taki właśnie sposób możemy też zwiększać swój pancerz. Jednakże warto zauważyć, że niektóre rzeczy się nie stakują. Na przykład jeżeli wybiorę sobie buty, one mają wszystko, tak jak już mówiłem Wam przed chwilą, wszystkie akurat te krawcą się z pustymi trzema slotami. I wybiorę sobie modyfikację ubioru, to według moich obserwacji bully na przykład się nie stakuje. To znaczy, jeżeli założyłbym teraz 3 razy bully na te buty, to nie miałbym 90% obrażeń krytycznych na plusie. Niestety tak to nie działa. Aczkolwiek są rzeczy, które się stakują. I tak jest właśnie z Armadillo, przynajmniej tym wytworzonym normalnie, a nie sklonowanym, gdyż czytałem, że z tym sklonowanym różnie bywa. Stakuje się również backpacker od udźwigu i to również jest na moim kanale, ale na przykład już Dead Eye się nie stakuje, z tego co wiem. Tak więc mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał, że będziecie z niego korzystać. Jeżeli macie jakieś inne sposoby, to z chęcią poczytam o tym w komentarzach. Natomiast jeżeli poradnik, tak jak mówiłem, Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, ale zostawcie również subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami. A tymczasem mówił dla Was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej!